Zastanawiałeś się kiedyś, co się dzieje, kiedy się zakochujesz? Popatrzcie tylko na tę parkę. Wyraźnie się sobie podobają i będą dla nas idealnymi obiektami, na których zbadamy fizjologię i chemię zakochania. Pomijając cały romantyzm tego procesu, miłość opiera się na banalnym instynkcie rozrodczym. Tak samo jak zwierzęta przy wyborze partnera do kopulacji, ludzie kierują się wyglądem zewnętrznym i zachowaniem osobnika płci przeciwnej oraz jego zapachem. Istnieje przecież bezpośrednie połączenie między opuszką węchową w nosie i jądrem septalnym, czyli centrum pobudzenia seksualnego w mózgu. Ciekawe, że męski pot zawiera androstadienon, którego zapach nawet w niewielkich ilościach poprawia nastrój, podnosi libido i powoduje przyspieszone bicie serca u kobiet. A motylki w brzuchu z miłości to nic innego jak podnoszący się u ciebie pod wpływem podniecenia poziom hormonów, serotoniny i dopaminy. Wywołują one uczucie euforii i koncentrują twoją uwagę na obiekcie uczuć. Oprócz tego podniecenie powoduje wyrzut hormonów, adrenaliny i noradrenaliny, które przyspieszają akcję serca. W rezultacie pocą ci się dłonie, na policzkach pojawiają się rumieńce, czujesz łaskotanie w klatce piersiowej i żołądku i kręci ci się w głowie. A poza tym, kiedy patrzysz na obiekt swoich uczuć, rozszerzają ci się źrenice. Zakochanie może przypominać uzależnienie od narkotyków. Chodzi o to, że mózg zakochanego człowieka aktywnie wytwarza fenyloetylolaminę, naturalny narkotyk działający podobnie jak syntetyczna amfetamina. Fenyloetyloloamina wywołuje uzależnienie, dlatego tak samo jak narkoman potrzebujesz kolejnych dawek kontaktu z ukochanym człowiekiem, żeby dobrze się czuć. Wydaje ci się, że twój wybranek nie ma wad? To iluzja, którą wywołuje neuroprzekaźnik norepinefryna. Reaguje ona na silny bodziec, ukochaną osobę i utrwala w twojej świadomości przyjemne wspomnienia o niej. Funkcjonuje opinia, że miłość trwa nie dłużej niż 3 lata. Po tym czasie zakończenia nerwowe, receptory fenyloetylolaminy stają się mało wrażliwe na narkotyk i uczucie euforii słabnie. Jednak zamiast fenyloetylolaminy w organizmie zaczynają się wytwarzać hormony oksytocyna i wazopresyna odpowiedzialne za przywiązanie, poczucie stabilności i spokoju. Naukowcy przeskanowali mózgi dziesiątek szczęśliwych par małżeńskich, które przeżyły wspólnie ponad 20 lat i ustalili, że aktywność ich mózgów na widok współmałżonka wciąż była taka sama jak u osób, które właśnie się zakochały. Różnica tkwiła w tym, że u świeżych kochanków nieco bardziej aktywne były strefy namiętności i podniecenia, a u zakochanych od dawna strefy związane ze spokojem i uśmierzeniem bólu. Czyli macie szansę zostać ze sobą na długo tylko pod warunkiem, że taką decyzję podejmą wasze hormony. A wy uważacie, że miłość jest cudem, czy po prostu reakcją chemiczną? Napiszcie swoje zdanie w komentarzach, nie zapomnijcie o zalajkowaniu naszego filmu i zasubskrybowaniu naszego kanału, żeby nie ominąć żadnego nowego filmiku. Cześć!